Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Grabameister, a to już jest drugi odcinek z serii Majsterowe Openingi E Z Skins. Zaczynamy sobie z pięćdziesiąt skrzyneczek Revolver Case z tej najnowszej kolekcji, a teraz już bez gadania możemy rozpoczynać opening. Pierwsza skrzynka, co wypadnie? Coś nada, coś dobrego, rewolwer przeciął. Kurczę, nie no, kałach. Ja nie wierzę po prostu, ale jest Imperial, no przynajmniej lepsze to niż jakikolwiek tam. Poproszę kałach Pondi Saraj w Satraku. Żeby był faktorka. Ćma tygrysia. Nieźle nawet. Już jest lepiej. No to teraz mógłbym poprosić o yy, Pondi Saraja. No ale znowu będzie Tiger Mood. No. Czemu mam z tym Tiger Mood? Ale jest yy, trzeci skin dobry do kolekcji. Na kontrakty będzie. Dobra, poproszę teraz Pondisara Kałacha. Pręt paliwowy. Nie jest najgorzej, jest kolejny skin. Nawet o, faktorka. Coś takiego. Może ta seria Królewski Paladyn poproszę. Może nóż, kurde. Kiedyś musi trafić ta kosa, no. Koryncki. Desert Eagle. Po prostu słabo. Kolejna skrzyneczka. Jest Pondisara, jest Pondisara, jest! Serio? Wypada mi kałach i taka gówniana jakość. Nie wierzę, po prostu jak to jest warte. Tylko siedem euro. O, ci ludzie nie doceniają tego świata. No ale co, jest, jest kałach, ważne, że, ważne, że jest kałach. No dobra, to teraz poproszę jeszcze czerwony skin jakiś i możemy ten opening zaliczyć do udanych. Jorek, drugi z rzędu Jorek. Hmm, kurczę. No nie, tak blisko Royal Paladin. Ja nie mogę. Rewolwer, spoko. Rewolwer. Wow. Już nie jest taki tani.
Nie jest już taki drogi, jak był poprzednio. Lawina. T dziewięć lawina, spoko. Nawet mi się podoba. To jest najładniejszy, jakiego w ogóle widziałem w C S-ie. Bardzo mi się podoba. Bardzo jest fajny. Tylko poproszę jeszcze... No, tego nie było potrzeba. Jakiś dobry mm, fioletowy skin. Spoko. Teraz kałacha poproszę jeszcze jednego, albo coś dobrego. Retrybucja pięć siedem. Też ładny pięć siedem, naprawdę. Też mi się bardzo podobał. Koryncki. Desert Eagle Koryncki. Ręce mi opadły po prostu. Takie słabe to jest po prostu. Poproszę kałacha albo czerwonego skina. Czemu to nie był gradient? dwa pięćdziesiąt cztery człowieku. Oszaleję kiedyś. Kurde, nóż poleciał. Palnik Teklu. Nawet spoko. Rojo by się ucieszył. Geben, nie lubię cię. Mam pomysł. Będę się nie odzywał i zobaczymy, czy Gaben ma da mi jakiś dobry skin. Naprawdę. Zobaczymy. Testujesz moją cierpliwość, Gaben, widzę, no. Nieładnie, naprawdę bardzo nieładnie.
Kolejny Avalanche. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest! Ja nie mogę, jest nóż! Jest kosa! Ja nie mogę, jest nóż! Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, kosa! Gaben, kocham cię naprawdę! Nie wiem, dlaczego to powiedziałem, ale no kocham cię, Gaben! Nie wierzę po prostu. Bagnet niebieska stal. O mój Boże! sto trzydzieści siedem euro. Ja nie mogę, jest nóż. Tak, no to jeszcze czerwonego skina poproszę i kończymy opening. Tak jest. Executioner. No spoko. Różowy skin to po kosie również może być. A więc jednak, widzicie? Moje milczenie się jednak opłaca. Milczenie się opłaca, bo Gaben zawsze się zdenerwuje tak coś dobrego, żeby zaczął mówić. Mi dał kosę. Jest, jest nóż. Tylko trochę, szkoda mi trochę, że to jest yy, przetestowany w boju, ale nie narzekam. Ważne, że jest kosa. Z tego się naprawdę bardzo, bardzo cieszę. To dobra, otwieramy dalej, no. Serio? Cztery jojki z rzędu to jest po prostu coś niewyobrażalnego. Dobra. Fuel Rod w StatTraku. No super. Super, zajebiście po prostu. Imperial. To teraz nic nie mówię.
Drugi nóż, nie wierzę! Nie wierzę po prostu, ja nie mogę! Marble Fade! O matko jedyna! Ja nie mogę po prostu. Kuźwa, no nie mogę! Nie, bo nie wierzę! <laughs> Nie wierzę! Nie wierzę po prostu, to jest coś pięknego! dwieście euro, ja! Dobra, no milczymy dalej, milczymy dalej, to się opłaca naprawdę. Jak to mówią, mowa jest srebrem, milczenie złotem. Tak, to złoto to jest kosa. Kurczę, Royal Paladin. Bardzo bym chciał go zdobyć. O kurczę, tylko siedem skrzyneczek. To jest coś niewiarygodnego, to jest coś pięknego po prostu. Dwie kosy podczas jednego openingu. Jak trafię trzy, to będę po prostu... Będzie mistrzostwo świata po prostu, jak to zrobię. Cztery kejsiki. Royal Paladin poproszę. Wiesz co, Gaben? Wiesz co? Foch. Nie odzywa się do mnie. Ostatnia skrzyneczka, proszę państwa. Co, na, co nam wydropnie z tej skrzyneczki? O, to jest troszeczkę stresujące. Aug. Nie wierzę. No dobra, zacznę. Czy możemy jeszcze kontrakty jakieś zrobić? O, sporo tego. Teraz z tego.
Proszę, A K czterdzieści siedem Executioner. Dobra, a teraz jesteśmy jakoś. To jest Battle Scar do, do kontraktów. Do kontraktów. A nie, nie, nie damy rady zrobić. To teraz to jest track. Próbujmy jeszcze. O nie, nie, też nie damy rady. Może jeszcze te, co? Retribution. No to T K tego rzucę. Szkoda mi tego T K, ale no jednak nie mam wyboru. Jest kałach! Wygrałem kałacha, ale przetestowany w boju. No tak, to by było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Ym, proszę też Cię o zasubskrybowanie kanału, jeżeli chcesz być na bieżąco na temat yy, mojego kanału oraz tego, co tam robię. I to by było na tyle. Na razie, cześć!